Tobie śpiewa żywioł wszelki, bądź pochwalony Boże wielki. Tobie śpiewa żywioł wszelki, bądź pochwalony Boże wielki. A człowiek, który bez miary, obsypany Twymi dary, coś go stworzył i ocalił, a czemuż by Cię nie chwalił? Coś go stworzył i ocalił, a czemuż by Cię nie chwalił? Umiłowany Ojcze Józefie, umiłowani harcmistrzowie, komendanci, wszyscy wasi przełożeni, kochani zuchowie i harcerze, was wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam podczas tej mszy świętej. I teraz, kochani, zapytam was, jakie imię ma Pan Bóg? Dzisiaj właśnie w tak pięknie oczytanym słowie Pan Bóg nam powiedział swoje imię. Kto z was, kochani, pamięta z pierwszego czytania? Jak jest na imię naszemu Bogu? Tam było takie słowo. Pamiętacie, Mojżesz zapytał Boga, jak, jak mu na imię? I co Pan Bóg odpowiedział?
Ja jestem, kim jestem.
To właśnie. Bóg odpowiedział, jestem, który jestem. Wiecie, kochani, jestem w języku polskim to tak jak w języku angielskim. Kto wie, jakie to jest słowo w języku angielskim? Proszę.
I am. A jak y, powiedzieć, y, kochani, y, to słowo właśnie, y, jeżeli, czy to słowo I am, to czy Bóg mówi tak samo, jak mówi człowiek? Bo zobaczcie, kochani, czy każdy z was może powiedzieć I am?
I am.
Czy wszyscy chłopcy mogą tak powiedzieć?
A ja.
Tak czy nie? Tak. A czy wszystkie dziewczęta też tak potrafią powiedzieć?
I.
A kochani, a powiedzcie mi teraz tak. Czy to słowo, które my mówimy I am, czy ono to samo znaczy, co mówi Bóg?
Tak.
Proszę.
Tak.
Wasz kolega mówi, że tak. A kto się nie zgadza z waszym kolegą? Y, y, proszę bardzo, proszę. I dlaczego się nie zgadzasz? To proszę powiedz. Jak myślicie, kochani, czy kolega ma sto procent racji, czy nie zupełnie sto procent?
Nie zupełnie.
Nie zupełnie. A dlaczego nie zupełnie?
Bo jest Bogiem?
Bo jest Bogiem. A co to oznacza?
Że nie jest jak... To znaczy... Jest jak my, ale nie jest tak samo jak my. To znaczy on jest Bogiem, więc on jest wolę wyżej niż my.
Właśnie. A co to znaczy, kochani, być, bycie Bogiem i bycie wyżej niż nasze bytowanie? Bo zobaczcie, kochani, od kiedy y, możemy powiedzieć o człowieku, że jest? Od kiedy? Od którego momentu? Od momentu po poczęcia w serduszku mamy.
Cięcia.
A powiedzcie, kochani, a teraz zadam wam bardzo trudne pytanie. A czy to jestem Boga ma swój początek? Czy Pan Bóg ma początek? Kto wie?
Nie.
Ale chłopcy chyba nie wiedzą odpowiedzi na to pytanie. Czy Pan Bóg ma początek, czy nie?
Co? Nie.
Nie ma początku. A powiedzcie, kochani, co to by znaczyło, gdybyśmy powiedzieli o Bogu, że ma początek?
Czy byłby Bogiem? Nie. Właśnie, kochani, zobaczcie, że Boże jestestwo, czyli to boskie ja jestem, nie ma początku. A dlaczego Pan Bóg nie ma początku, kochani?
Bo Pan Bóg jest początkiem.
Ale gdybyśmy powiedzieli, że Pan Bóg jest początkiem, to miałby początek. Proszę. Pan Bóg jest... Właśnie. Czy słyszałyście, kochani, że jeżeli po- powiedzielibyśmy o Bogu, że miałby początek, to wtedy musiałby ktoś go powołać do istnienia, do tego I am. A teraz, kochani, a kiedy możemy po- powiedzieć, że Bóg jest alfą, czyli początkiem? Dlaczego Bóg jest? Dla kogo Bóg jest początkiem? Kto wie? Czy, czy nasz początek, kto określił nasz początek życia? Czy, a, a słyszycie, kochani, i pewnie uczycie się na lekcjach biologii, że o naszym początku zadecydowała materia. Czy to jest prawdą, kochani? Że początkiem naszego życia, naszego I am, jest materia? Kto się zgadza z tym, że początkiem jest materia? Mamy tutaj dwóch takich wspaniałych harcerzy. I teraz ich od razu zapytamy. Dlaczego sądzicie, że początkiem naszego bytowania jest materia?
Żyjemy w świecie fizycznym, który można zbadać krepnim okiem. To zostało stworzone przez kogoś, nie zostało, powstało samo z siebie.
A właśnie, tutaj zauważyliśmy, że wprawdzie wasi koledzy harcerze mówią, że wprawdzie my mamy materię naszego ciała, ale że ta materia i ta cała materia kosmosu nie może być początkiem, ponieważ została stworzona. A przez kogo, kochani, cały wszechświat został stworzony?
Boga.
Przez Boga. Świetnie. Czyli, kochani, czy mają rację ci, którzy na przykład na niektórych lekcjach biologii mówią, że świat się wyłonił z materii? Czy może być to prawdą? Ale jesteście pewni? Czy może być to prawdą, kochani?
Chłopcy mają same wątpliwości. To zaraz spróbujemy to wyjaśnić. A kochani, a czy materia umiera, czy nie? Czy materia, kochani, umiera?
Tak.
A teraz, czy coś, co umiera, może być wieczne?
Nie.
Nie! Macie rację. I ja widzę, chłopcy, kochani harcerze, że dziewczęta biją was na łeb, na szyję, jeśli chodzi o myślenie. Tak cudownie odpowiadają. Tak jest, jest prawdą, że, kochani, to, co ma, to, co umiera, nawet ciało nasze obumiera. Dlatego materia nie może być racją tego, co jest. Czyli jakim jest Pan Bóg? Czy On jest y, w czasie, czy On ma tysiąc lat, czy pięć tysięcy lat? Czy jakim jest Pan Bóg? Czy Pan Bóg jest czasem?
Wiecznym.
Nie. A, a kim jest Pan Bóg? Jakim jest, proszę?
Everlasting. Wiecznym.
A, właśnie. Czyli Pan Bóg jest jakim? Wiecznym. Pan Bóg jest y, eternal. Eternal. Właśnie, czyli Pan Bóg jest wieczny. I dlatego też nie jest czasem. A, a słuchajcie, kochani, a może Pan Bóg jest niedoskonałym? Bo niektórzy wiecie, co mówią? Nie wiem, czy słyszeliście. Niektórzy mówią, że ponieważ na świecie jest tyle wojen, słani, trzęsienia ziemi, więc i oni dochodzą do wniosku, że skoro jest tyle zła na świecie, to dlatego Pan Bóg nie jest dobry. A co wy, kochani, sądzicie o tym? Czy to, że na świecie jest zło, to za to winę pochodzi, ponosi Pan Bóg?
Nie.
Kto jest za tym, że winę ponosi Pan Bóg? A dlaczego, kochani, sądzicie inaczej niż niektórzy na świecie? Bo Pan Bóg jest jaki?
Dobrym. Dobrym.
Jaki?
Dobrym.
Proszę, głośno powiedz.
Dobrym.
Głośno, głośno.
Dobrym.
Czy wszyscy słyszeli? Jeszcze raz głośno powiedz.
Dobrym.
Czy wszyscy chłopcy słyszeli, że Pan Bóg jest jaki? Dobry, czyli święty.
Właśnie, kochani, bo Pan Bóg jest wiecznie święty. I teraz, kochani, ale teraz powiedzcie mi, a gdzie można spotkać tego świętego Boga? Tutaj na ziemi.
W kościele.
W jakiej postaci? Gdzie, kochani?
W kościele.
Proszę głośno powiedzieć. W kościele. A jakie postacie w kościele są najwspanialsze? Gdzie wiemy, że tam jest żywy Pan Bóg? Jak my nazywamy tę postać?
Hostia. Hostia.
Eucharystia, czyli chleb przenajświętszy. A czy, kochani, wy chętnie przyjmujecie ciało pańskie?
Tak.
A dobrze. A czy chętnie, kochani, a żeby przyjąć ciało pańskie, to jaką duszę trzeba mieć? Bardzo złą?
Czystą.
Jaką? Czystą. Czyli jaką? Czy w niej mie- może mieszkać dużo grzechu? Nie. Czyli dusza święta. A powiedzcie, kochani, gdzie jest na ziemi takie miejsce, gdzie nasza dusza, nasze ciało i całe życie mogą być całkowicie święte? Jak się nazywa to miejsce?
Niebo. Niebo.
Niebo to tak, ale ja pytam, gdzie jest na ziemi takie miejsce, gdzie każdy, do tego, który do tego miejsca się uda, otrzyma świętość.
Kościół.
Proszę, głośniej jeszcze. Czy wszyscy słyszeliście?
Tak.
Czyli confession, tak? Właśnie, kochani, spowiedź święta. I ja chcę was, kochani, prosić. My wszyscy chodzimy do spowiedzi świętej i nawet taki święty ojciec Józef też chodzi do spowiedzi świętej. Kochani, każdy papież chodzi co tydzień do spowiedzi świętej. Czy obiecujecie, kochani, chodzić do spowiedzi świętej? Czy wszyscy tak?
Tak.
Właśnie, bo kochani, w spowiedzi świętej też jest żywy Pan Jezus. Dlatego chętnie idźcie do spowiedzi świętej i do Komunii Świętej. A chcę wam jeszcze, kochani, coś powiedzieć. Jak dziewczęta zapoznacie pięknego chłopca, I jak sobie pomyślicie, że już dorosłyście i teraz chcecie zawrzeć związek małżeński, to też was proszę, idźcie do ojca Józefa i powiedzcie: Ojcze Józefie, myśmy się zakochali w sobie i chcemy całe życie małżeńskie razem spędzić. Czy pójdziecie też do Kościoła Świętego, żeby zawrzeć związek małżeński sakramentalny?
Tak.
Czy wszystkie dziewczęta tak uczynią?
Tak.
Pięknie. A chłopcy, a jak wy zapoznacie piękną dziewczynę? Najlepiej one nie słuchają, ale ja bym wam radził, jeśli wybrać najpie- najpiękniejsze dziewczyny są tutaj. Także teraz już sobie wybierzcie, ale kochani, jak, jak będziecie, jak chłopcy podorastacie i jak Pan Jezus was nie powoła na Franciszkanina, albo redemptorystę, albo może do diecezji, albo, o przepraszam, na ojca oblata, to wtedy powiedzcie Panu Jezusowi tak: Panie Jezu, ta dziewczynka jest najpiękniejszą na świecie, ale ja nie będę mieć szczęścia z nią w małżeństwie czy w rodzinie, jeżeli Ty, Panie Jezu, nas nie pobłogosławisz, a najlepiej poprzez te święte ręce ojca Józefa. Chłopcy, czy obiecujecie, że jeżeli Pan Bóg was nie powoła do kapłaństwa, do zakonu, to zawrzecie sakramentalny związek małżeński? Tak? Wszyscy chłopcy tak postanawiają? Tak, kochani, bo prawda jest bardzo krótka. Tak jak usłyszeliśmy, Pan Bóg jest. On jest wieczny. On nam podarował życie i nam błogosławi. I jest w sakramencie świętym tutaj i chrztu, i bierzmowania, i Eucharystii, i spowiedzi świętej, i małżeństwa, i kapłaństwa. I chce nas ten Pan Bóg prowadzić, kochani, do naszego I am in the eternity. Żebyśmy żyli, kochani, wiecznie. Czy chcecie, kochani, pielgrzymować do wieczności? Czy wszyscy chcecie? Czy wszyscy chcecie żyć z Panem Bogiem?
Czy wszyscy chcecie żyć sakramentalnie? Ślicznie, kochani. To ja wam dziękuję za wasze świadectwo i proszę Boga razem z Ojcem Józefem w tej mszy świętej, którą odprawiamy za was, żebyście byli Bożymi zuchami, Bożymi harcerzami, a po Bożym y, harcerstwie i po Bożym byciu zuchem wszyscy, kochani, idziecie całymi waszymi drużynami do nieba. I tego wam życzę, żeby Pan Bóg was zawsze błogosławił i prowadził przez ziemię do nieba. Bardzo wam serdecznie dziękuję za wasze piękne świadectwo i życzę wam jeszcze pięknego obozu tutaj podczas tej akcji letniej, a później żyjcie z Panem Bogiem w swoich rodzinach, pośród rodziców i dziękujcie Panu Bogu za rodziców, za nauczycieli, wychowawców, za waszych wspaniałych przełożonych tutaj w harcerstwie i za tę akcję letnią i cieszcie się pięknym życiem Bożym w waszych duszach i pięknych sercach.